Kto ma ochotę na specjalność wieczoru? Dziś proponujemy gotowane ziemniaczki.
Ale znowu?
Mm, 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 wprost idealna konsystencja. Mm. Co jest? Częstujcie się.
Straszna nuda!
Dlaczego mamy bez przerwy jeść ziemniaki?
Jak zwykłem mawiać, kiedy wiesz, co wkładasz, wiesz również, co wyjdzie.
A, przestań to powtarzać, obrzydlistwo!
Moje kubki smakowe obumarły z rozpaczy.
Spokojnie, wystarczy dać trochę ognia!
Sosik?
Tak, bracie, kiedy ogarnia cię nuda, wystarczy odrobina sosu. O, mamo! I to się nazywa smak!
Polej mi, bracie!
Już się robi!
Mm, mm, mój język tkwił w głębokim śnie, aż przyszedł ognisty książę i przywrócił go do życia.
Uuu, ja też mogę? Nareszcie widzę to, co było za mgłą! Cała prawda wyszła na jaw!
Ostre.
No! Psujecie mi kolację, a sobie zdrowie.
Nie bądź taki i przejdź na ognistą stronę mocy!
Wdychałem opary, przełyk mi się zamyka. Nie mogę oddychać. Mleka, mleka dajcie, mleko zabije ból. Już dobrze, jeszcze żyję. Tytani, nie żartuję. Uwierzcie, nie chcecie się bawić w ostre gierki. Kto raz zapragnie w życiu ostrości, będzie chciał już tylko ostrzej i ostrzej, aż w końcu przestanie już cokolwiek czuć. Nie! Największej ostrości w życiu dodaje rutyna. Patrzcie! Siódma piętnaście! Wiecie, co to znaczy? Dobranoc!
Hamburger ułożony jest warstwowo, co umożliwia jedzącemu modyfikacje smakowo-kolorystyczne. Otwarta architektura umożliwia spozieranie na składniki w każdym momencie. Ponadto opływowy kształt sugeruje, że hamburger jest darem od obcej cywilizacji z drugiego końca galaktyki, czyli z bardzo daleka. Reasumując, burgiery dobre. Dziękuję wam.
Hola, moi amigos! Z niebywałą przyjemnością zaśpiewam wam piosenkę o najdoskonalszym pokarmie w całym szerokim świecie!
To burrito, to burrito jest dobre i chce się wciąż je jeść. To burrito, to burrito ma w środku dodatków sześć. Ta tararara, tararara, burrito jest pyszne, a hamburger nie. Ta tararara, tararara, burrito jest pyszne, a hamburger nie.
Buła, ketchup, ogór, ser i dokładasz mięcho też hamburger. What, what, hamburger, what, what? Buła, ketchup, ogór, ser i dokładasz mięcho też hamburger. What, what, hamburger, what?
Ej!
Śpiewałem piosenkę o burricie. A, burrita są o wiele lepsze.
Nie jemy, bo dzisiaj pojawi się gość specjalny. Batman! To on nauczył mnie kocich ruchów, szpiegowskich trików i zdradził tajniki udanych raucików. Dzisiaj wszystko musi być idealnie, rozumiecie? Dekoracje, zastawa i sztućce. I kto gdzie siedzi. Ma być idealnie. I jedzonko. Hola, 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 stop! A co to ma być?
Moja pierwsza próba świętodziękczynnej przystawki, Robinie, zwana również bulblop. Ponoć drapanie o życie, które uskutecznia w gardle, szalenie zaostrza apetyty.
Nie wątpię, kochana, ale zabieraj.
Stresujesz się wielkim gościem, ale facet, mamy święto. Powiedz ty lepiej, za co jesteś wdzięczny. O!
Uuu, to on!
A witam, witam! Wesołego święta, żałośni śmiertelnicy!
Trygon! Nikt cię tu nie zapraszał, ty paskudny demonie! Zresztą nie masz gdzie siedzieć.
Ho, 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 ho. Spokojnie, nie będę przeszkadzał. Nie wpadłem w charakterze demona, ale tatusia. Muszę dopilnować, żeby moje maleństwo pysznie się dzisiaj bawiło.
A, ale się za tobą stęskniłam. Ciekawe, jak tym razem popsujesz nam święta.
Obiecuję, żadnych dusz w tym roku nie pożeram. Skupię się wyłącznie na ptaszku. A niech mnie czysta perfekcja.
Dobrze powiedziane. No cóż, jakieś miejsce się znajdzie.
Wiesz, e, bo ja też zaprosiłem parę osób.
Słucham?
Musiałem, okej? Taka bezdomna rodzinka.
No jej, dla bezdomnych zawsze znajdzie się miejsce. Gdzie oni są?
O tam!
Aaaa! Powiedziałeś bezdomna rodzinka, a to ohydne szczurzyska!
No i bezdomna rodzinka ohydnych szczurzysk.
One mi niszczą idealnego indyka! I ha, ha! Wielkie dzięki, wredne szczury. No i koniec. Było sobie świetnie. Dobra, Ferajna, gdzie ona jest? Które mi ukradło? Mówić! Ale już!
<coughs> Ona? Jaka znowu ona? Oszalałeś?
Gdzie jest moja kanapka?
Ja nie mam pojęcia.
A ja mam to głęboko.
Okej, okej, wiemy, te twoje legendarno-kultowe kanapki, ale daj spokój!
Ta nie była kultowo-legendarna, była idealna. Od lat wędruję po świecie i zgłębiam tajniki. Uczyłem się od największych mistrzów kanapkowej inżynierii.
Ale nigdy nie byłem dość kontent. Z każdym kęsem w głowie świtała myśl, że to jeszcze nie szczyt moich możliwości. Aż pewnej nocy wyśniłem ją, kanapkę idealną. Po trzech dniach trudów i znojów dokonałem cudu. Doskonałość między dwiema kromkami doskonałego chlebka. Wystarczyło już tylko schłodzić ją parę chwil w lodóweczce. Ale niedoczekanie. Po paru tęsknych chwilach kanapka zniknęła.
W życiu chyba nikt mi tyle nie gadał o kanapce. Rekord, stary.
Dopóki sprawa się nie wyjaśni, nikt stąd nie wyjdzie.
E, powodzenia.
I miłego.
Nie martw się, przyjacielu. Z pewnością odnajdziesz swój chleb z kiełbasą.
O tak, żebyście wiedzieli.
Ani kroku! Żebyście nie myśleli, że nie mam w sobie ognia, przyrządziłem coś, co podbije wasze podniebienia. Gotowane ziemniaki! Uwaga, uwaga. Z solą. I co? Wcale nie jestem nudny. Życie na ostro! Ostro! O! O, ała. Ja za dużo soli, soli. Ustami całe! Mleka, mleka!
Nie chcemy soli, kolego! My mamy jalapeños!
Ale ziemniak nadal smakuje jak ziemniak.
Dodajmy mu trochę charakteru! Serrano!
Ludzie, język mi zasypia. Gdzie mój książę?
Habanero!
Zostaw ziemniaki, dawaj papryczkę! Fu! Ble! Co to jest? Pasta do zębów?
Ostrzegałem! W waszym życiu jest za dużo ognia. Żadna ostrość już nie robi na was wrażenia.
Bestiuś, nie masz mocniejszej papryczki?
Przepraszam, zapasy wyczerpane!
Czy to znaczy, że pora wracać do więzienia bez smakowitości?
Nie, została nam jeszcze jedna papryczka. Azerat Metrion Zintos! Uwaga! Łzy Zefosu rosną w ogrodzie wiecznego ognia. Przynoszą ból i cierpienie każdemu, kto jest na tyle nierozumny, by ich spróbować.
O to chodzi!
Badania są dosyć smakowite.
A ja mam to gdzieś.
Żeby to rozwiązać, potrzebna będzie próba smaku.
Tytan Szef.
Ci dwaj kulinarni tytani znają się dobrze na kuchennej walce. Patrzcie, jacy skoncentrowani! Ojej, doprawdy! No doprawdy, doprawdy! Niebywałe! Aż trudno uwierzyć, aj!
O. Mm. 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 Ah, mm. Całkiem spoko.
O, szczyt wyborności.
Mmm, niam.
Tak! Chodź do mamci.
Moment! Musicie przepłukać paszczę!
Au!
Burrita wypaczyły wam smak.
A, mm, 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 a, mm, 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 u, mm, o, mm, a, całkiem spoko.
O, szczyt wyborności.
Mmm, niam.
No ale co jest lepsze?
A nie może być tak, że jedni lubią jedną rzecz, a inni lubią inną?
Nie!
Dobrze powiedziane, mój ty soczysty, mięsisty, pyszny przyjacielu. Nie mogę się powstrzymać! Muszę zjeść tego roboindyka!
Walka na żarcie!
Przypunktowanie!
Ależ ty mi pachniesz!
Od stołu i do kąta! Proszę. Super jestem, co? Zepsułem święto.
Owszem, zepsułeś. Chociaż i my nie jesteśmy bez winy, ale wiesz, nareszcie zrozumiałam prawdziwy sens tych świąt. I za to właśnie jestem ci wdzięczna. Za to, że to ty jesteś naszym liderem i moim przyjacielem.
To ja jestem wdzięczny za to, że zawsze potrafisz mnie pocieszyć. Chodź, pomożesz mi posprzątać. Jak to? Ale...
Oto i świąteczny cud dziękczynienia, proszę państwa!
Ale kto tak ładnie...
Szczurki mości banie! Mówią, że normalnie to nie mają co jeść, gdzie jeść, ani z kim jeść, wyobrażasz sobie? Za to dzisiaj miały i co, i z kim, i gdzie. Mówią, że to był naprawdę piękny dzień i dlatego chciałyby ci się odwdzięczyć. Prawdziwą świąteczną ucztą.
O, coś pięknego. A co robimy z indykiem?
A, indyka zrobiliśmy z tatuśkiem.
Ej, gdzie jesteśmy?
Słuchajcie, zrobiłem kanapkę. Nieco zbyt idealną. Tak idealną, że ja z przyszłości nie śmiał jej zjeść. Kanapka rozwinęła własną inteligencję i ruszyła w kosmos zgłębić naturę wszechświata.
Przyjacielu, a nie uważasz, że najwyższy czas odpuścić?
<laughs> Nigdy! Kanapeczko, gdzie jesteś?
Robin, przykro nam, że zgubiłeś kanapkę, ale przysięgam ci, nie znajdziemy jej na jakiejś obcej planecie.
Witajcie, przybysze. Witam was ja, kanapka idealna. Robin z przyszłości rzeczywiście mnie ukradł, ale uciekłam z jego kawalerki i przybyłam aż tu, by zgłębić istotę wszechświata.
A nie mówiłem?
Dzięki pięknej sztuce medytacji poznałam największą tajemnicę życia.
Wow, powiesz? Powiedz.
Kanapka idealna to już najwyższa forma życia. Pozostałe muszą więc ulec zniszczeniu. Żegnam państwa.
Tytani, go! Tego się bałem! Tylko usta stwórcy są w stanie pokonać kanapkę idealną.
No to na co czekasz? Jedz!
A teraz powiedz!
Co znowu?
Że miałem rację i nigdy nie wolno odpuszczać.
Zgoda, może w pewnych sytuacjach.
Nie, nigdy.
Robin, miałeś rację! Nigdy przenigdy nie wolno odpuszczać!
Dziękuję. Idealna.